Dzień dobry. Nazywam się Arek Wielgosik i w imieniu firmy Polsound zapraszam Państwa bardzo serdecznie na cykl takich bardzo krótkich spotkań, w których postaram się przybliżyć Państwu pracę na mikserze Waves L V jeden oraz pracę z wykorzystaniem wtyczek tej samej firmy, czyli firmy Waves Audio. Cały ten cykl będzie się opierał na bardzo krótkich odcinkach, które mają trwać maksymalnie siedem i pół minuty i w tym krótkim czasie postaram się Państwu pokazać, w jaki sposób możemy tych, z tych wtyczek korzystać. Wykorzystamy do tego celu sesję wielośladową, y, która pochodzi z nagrania koncertu, y, zespołu muzycznego pod kierownictwem Marka Tarnowskiego. Koncert ten odbył się w klubie M D K Ochota w, w Warszawie i był to koncert grupy muzycznej, dziecięcej grupy muzycznej pod kierowniki-, pod kierownictwem pani, e, Joanny Karpińskiej, a zespół ten wykonał i ta grupa wykonała utwór pochodzący z repertuaru grupy Demono, Kim naprawdę jesteś. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się perkusją, na której, e, w tym utworze zagrał Sebastian Frankiewicz. Przyjrzyjmy się naszej sesji. Pierwszy instrument, stopka. Dodałbym do niej wtyczkę, która nazywa się S S L G. Dlaczego w-, dlaczego właśnie G? Dlatego, że w-, wtyczka G posiada, e, w-, taką funkcjonalność, która pozwala zastosować filtry, filtry, które są we wtyczce do sidechainowania, czyli do kluczowania, e, dynamiki. No i w takim razie wybierzmy, że będzie to mniej więcej w przedziale od sześćdziesięciu herców do trzydziestu, do trzech kiloherców i następnie zastosujmy expander na tej stopce, troszeczkę szybszy atak i szybsze odpuszczanie. Słyszymy, że bardzo ładnie czyści nam, y, wybie-, wybiera nam to tło, znaczy zamyka nam tło, które jest, y, mm, zebrane tym mikrofonem. Dodamy troszeczkę jasności, dodamy troszeczkę dołu oraz zabierzemy tak zwany karton. Ok, przejdźmy do werbelka. Ok, na werblu również wtyczka S S L. Tym razem wybierzemy wtyczkę E, ponieważ ma możliwość przełączania, e, skrajnych pasm w tak zwaną filtrację typu Bell. Tutaj również możemy dodać, zamknąć filtrami odrobinę, ale tym razem cały kanał. Weźmiemy, zastosujemy również expander z szybszym czasem ataku.
Tu nam, nam chodzi głównie, żeby pozbyć się tego przedźwięku hi-hatu, więc trochę jeszcze bardziej odfiltrujemy. OK. I troszeczkę jasności, ale trochę poniżej tego hi-hatu, powiedzmy przy sześciu kilohercach. I troszeczkę ciała tak zwanego, czyli dwieście herców. I to wszystko w trybie Bell. Dobra, przejdźmy do następnego instrumentu, którym będzie tom pierwszy. I teraz przy tomie pierwszym zastosowałbym następującą rzecz. Zastosowałbym kluczowanie takim dodatkowym kanałem, który nazwaliśmy sobie Tom jeden Trigger, a na nim wykorzystamy wtyczkę, która się nazywa Smack. Smack Attack. To jest po prostu taki transient, transient shaper. Co tutaj możemy zrobić? Możemy dodać maksymalnie dużo ataku i maksymalnie mało sustainu. W tym momencie ona działa blisko do czegoś, co robi bramka. Oraz zastosujemy też declipper po to, żeby on nam nie za bardzo nie wystawał. Przechodzimy z powrotem do naszego tomu i w wtyczce D pięć wybieramy, że ma być sidechain pobrany z naszego kanału, który nazywa się Trigger. Tom jeden Trig. OK. I załączamy naszą bramkę. Możemy podsłuchać tego, co tam się dzieje. Słyszymy, jak działa właśnie Smack. Tu możemy za-, za-, założyć też dodatkowe filtry. OK. I teraz słyszymy, że bramka otwiera się tylko wtedy, kiedy Smack wyzwala, kiedy Smack wyzwala nam, triggeruje nam tą, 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 ten instrument. OK. Tutaj również bym zastosował wtyczkę S S L. Też może być z, z, jako E, tak zwaną wersję E. Odrobinę rozjaśnienia i troszeczkę zabierzemy też tego kartonu tak zwanego w przedziale, powiedzmy tam czterysta herców, pięćset czterysta herców. Ok. To samo skopiujemy teraz, tę samą wtyczkę skopiujemy do drugiego tomu, czyli robimy copy plugin, zaznaczamy nasz drugi, zaznaczamy nasz drugi tom, zaznaczamy paste, czyli mamy dokładnie skopiowane i również tutaj zrobimy, że ma być kluczowany, wtyczka D pięć ma być kluczowana z czegoś, co nazwaliśmy trigger tom dwa. OK. I również na tym naszym kanale triggerowanym tutaj też założymy, znaczy nie triggerowanym, tylko triggerującym, założymy wtyczkę Smack. I te same ustawienia, maksymalny atak, minimalny sustain oraz declipper.
Ok, czyli mamy nasze, mamy nasze tomy obydwa zrobione. Przejdźmy do overheadów. Overheady, no to pierwsza rzecz, którą słyszę natychmiast, to trzeba troszeczkę powalczyć z ekwalizacją. No, nawet może niedużo, ale troszeczkę bolesna jest sytuacja typu trzysta herców z tego, co słyszę taką, takiego kartonu. Oraz zająłbym się pasmem w okolicach dwa i pół kiloherca. Tylko troszeczkę węziej. Przepraszam, że moje trochę, za to częste troszeczkę, ale tak to słyszę. Dobra, i teraz tutaj też zastosowalibyśmy wtyczkę, która się nazywa e, Witamin. Co ta wtyczka robi? Jest to kompresja, jest to korekcja równoległa oraz y, zmiana jakby charakteru y, harmonicznych, które się pojawiają, y, które są y, jakby dodawane do sygnału podstawowego. Zawiera ta wtyczka również taki enhancer, który potrafi rozszerzyć y, jakby dźwięk w, w stereofonicznie, potrafi, potrafi dodać nam szerokości do tego dźwięku. Zobaczmy, jaka jest różnica, kiedy wyłączę tą wtyczkę teraz. No zdecydowanie więcej, zdecydowanie więcej pojawia się jasności, więcej szerokości na tej wtyczce. Ok, przejdźmy do hi-hatu. No tutaj na pewno będzie trzeba zastosować filtr od dołu oraz drobną korekcję też w rejonie trzystu herców powiedzmy. Posłuchajmy, jak teraz nam bębny grają. Ok, co bym zrobił dalej? Dołożyłbym kompresję równoległej, czyli dołożyłbym do instrumentów stopka, werbel oraz dwa tomy, dołożyłbym taki kanał, który będzie, który będzie kompresowany, mocno kompresowany i będzie dołożony do tego, co instrumenty gra, jak grają indywidualnie. Czyli na przykład stopkę dodamy do grupy pierwszej, werbel do grupy pierwszej i dwa tomy do grupy pierwszej. Zobaczmy, co się dzieje na grupie pierwszej. Ok, na grupie pierwszej użyłbym pluginu, nowego pluginu, którym jest Abbey Road R S sto dwadzieścia cztery.
Odtwórzmy jeszcze raz, żeby nam grał od początku. Tu jest taka bardzo fajna funkcjonalność, która pozwala nam zrównać czas ataku i czas powrotu, dotykając tego symbolu tej lampki. Słyszymy, że jest bardziej agresywny w tym momencie dźwięk. Troszeczkę trzeba zmniejszyć poziom, powiedzmy do minus sześciu. I teraz słyszymy, jaka jest różnica, kiedy ja zamknę tą, ten kanał i kiedy go otworzę. Jak wyraźnie słychać, że ten kompresor nam pomaga wydobyć punch, taką moc z, ze stopki werbla. No i co jeszcze? Dołożymy też jakiś efekcik. Wykorzystajmy plugin na przykład R-Verb, czyli Renaissance Verb i wykorzystamy, wykorzystamy preset, który ja sobie nazwałem room, to jest room po prostu taki efekt krótkie, krótkiego pogłosu, mniej więcej jednosekundowego. Zobaczmy, co się wydarzy. Aha, i ten, ten efekt jest dodany do werbelka. Mniej więcej tak. I tak brzmią nasze bębny po tak zwanym szybkim miksie. Ja jeszcze, żeby dać troszeczkę kontrastu, w sensie nie tyle kontrastu, co bym, żeby zobaczyć, co się dzieje z pozostałymi instrumentami, którymi będziemy się zajmować troszeczkę później, otworzyłbym też bas, gitarę, klawisze oraz pozostałe instrumenty elektroniczne i pożegnał się z Państwem na takim etapie pracy.